Dzień dobry. Bardzo serdecznie witam wszystkich czytelników mojego bloga. W formie tego wideo chciałem pokazać zagadkę rachunkową, którą wiele lat temu zadał mi jeden z moich znajomych. Będziemy dodawać pojawiające się liczby i za każdym razem na głos wypowiadać otrzymaną sumę. tysiąc, tysiąc czterdzieści, dwa tysiące czterdzieści, dwa tysiące siedemdziesiąt, trzy tysiące siedemdziesiąt, trzy tysiące dziewięćdziesiąt, cztery tysiące dziewięćdziesiąt i ostatnia liczba. Spokojnie dodajmy. Suma ma wartość pięć tysięcy. Czy naprawdę? Jeśli podałeś taką odpowiedź, jesteś w gronie dziewięćdziesięciu dziewięciu procent osób, które błędnie dodają te liczby. Spróbujmy podsumować je poprawnie. Dodajemy tysiące, tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące, cztery tysiące i dziesiątki, czterdzieści, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i sto. Wobec tego razem mamy cztery tysiące sto. Nie jestem w stanie wyjaśnić psychologicznych mechanizmów tego rodzaju przestawienia liczb, natomiast powiem, że poprawną wartość tej sumy na ogół podają inżynierowie, a także nieliczne osoby spoza ich grona. Dziękuję bardzo.